Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie na kanale Owocowy Ninja i przychodzę dzisiaj do Was z kilkoma ćwiczeniami, w których popracujemy nad Waszymi nogami i pośladkami, tak aby były po prostu piękne. Będę chciał się skupić na tym, żeby te ćwiczenia nie były nastawione na ilość, na prędkość, tylko przede wszystkim na jakość. Ważne jest to, żebyście wykonywały te ćwiczenia w sposób prawidłowy, który da Wam dużo większy efekt, niż jakbyście napierdzielały po prostu szybko, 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 szybko. Szybko to nie zawsze jest dobry efekt. Ważne jest to, jak Wasze ciało jest ułożone, jakie macie napięcie mięśni i w jaki sposób mobilizujecie te mięśnie do dalszej pracy. Przedstawię Wam kilka ćwiczeń prostych, które każda z Was bez żadnych urządzeń, no może przyda się ewentualnie mata, może wykonać w domu. To nie jest nic takiego strasznego, nic takiego niewykonalnego. Myślę, że każda z Was w dowolnym stopniu zaawansowania jest w stanie wykonać te ćwiczenia. Ilość musicie sobie dostosować do siebie. Ja Wam zaproponuję powiedzmy jakieś tam serię, natomiast jeżeli nie będziecie dały rady tego zrobić, to sobie zmniejszcie, a jeżeli to będzie dla Was z kolei zbyt proste, to możecie sobie tą ilość zwiększyć. Dobra, słuchajcie, to tyle gadania, przechodzimy do ćwiczeń. Scenerią się tutaj nie przejmujcie, ponieważ nasza jurta jest przygotowana pod Halloween i pod filmy, które kręcimy na inne kanały, między innymi na kanał Alexa Vlog. I teraz tak. Zaczynamy od pozycji, która będzie bardzo, bardzo kluczowa, jeśli chodzi o te ćwiczenia i to powtarzam zawsze. Zwróćcie uwagę, że wasza pozycja nie może być taka, gdzie macie załamane biodra, wypięte pośladki do tyłu i zgarbiony kręgosłup, tylko musicie się wyprostować tu, tak żeby klatka była wypięta do przodu i biodra podciągnięte tak samo do przodu, czyli napięte pośladki, napięty brzuch, ciągnięte łopatki, czyli wasza pozycja jest taka, że już w tym momencie praktycznie większość waszego ciała jest w gotowości napięta i dopiero z tej pozycji wykonujecie wszystkie ćwiczenia, czyli nie robimy byle jak, tak na zasadzie, że po prostu byle zrobić ćwiczenie, byle było, byle było, tak żeby zaliczyć, nie o to chodzi. W tym momencie nie macie tego efektu. Jeżeli zrobicie prawidłowo ćwiczenie, zobaczycie, że mała ilość powtórzeń da dużo większe rezultaty, niż jakbyście to robiły długo i szybko. Więc jeszcze raz, wciągamy łopatki, podciągamy biodra, tak żeby brzuch się zrobił płaski i to jest pozycja, w której będziemy starać się wykonywać wszystkie ćwiczenia. Zaczynamy od pierwszego bardzo prostego ćwiczenia. Ta pozycja, nogi na szerokość bioder. Ręce sobie możemy złożyć tutaj przed sobą, nie musimy ich wyciągać do przodu, żeby nie obciążać kręgosłupa. Mamy tą pozycję i robimy sobie powolny przysiad, opuszczając liczymy do około powiedzmy 4-5 na pełnych stopach, nie podnosząc pięt, tylko siadamy tutaj, ok? To jest prawidłowy przysiad, który angażuje praktycznie całe wasze ciało, plus bardzo uda i pośladki. Kiedy wstajemy, prostujemy pozycję, napinając pośladki. Czyli tutaj, zobaczcie. Pyk.
I napięcie. Tu ma być mocne spięcie pośladków. I jeszcze raz jedziemy. Pyk. I wypięcie, tak? W ten sposób bardzo angażujecie swoje nogi. Nie sztuką jest w tym momencie zrobić to tak, że lecimy przysiady, przysiady, szybko, szybko, szybko. To nie daje efektu. Wy chcecie mieć efekt, a efekt jest wtedy, kiedy angażujecie swoje mięśnie na jak najdłuższy czas. Im dłużej będziecie się opuszczać, tym dłużej wymuszacie na swoich mięśniach nóg opór i napięcie. Ok? Możecie sobie podejść do góry dynamicznie i napiąć się tu, spiąć chociażby na 2-3 sekundy, żeby pośladki były mocno napięte, ale schodzicie powoli w dół, powolutku, powolutku i dynamicznie może być do góry, hop. Dobrze, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie będą wykroki, ale postarajcie się nie robić tych wykroków do przodu, tylko zróbcie te wykroki do tyłu. Ok? Bo w tym momencie, jeżeli robicie wykrok do tyłu, wasza pozycja cały czas jest w jednym miejscu, nie przemieszczacie się, ok? Tylko robicie obniżenie ciała. Tu przesuwacie cały tułów do przodu. Jest zupełnie inne ćwiczenie, więc ja będę chciał, żebyście przede wszystkim trzymały pozycję, tą co wcześniej. I teraz tak, wykrok do tyłu, ok, do przysiadu. Kolano może lekko dotknąć podłogi, ale nie uderza w nią. I podnosimy się, znowu napinając pośladki. Czyli pełne spięcie na górze, ok? Do dołu i napięcie. Tutaj jest jakby dowolność, czy robicie na przykład to 10 razy na jedną nogę, 10 razy na drugą, czy na przemianie, bo może być tak, robimy hop, jedna noga, napięcie i druga noga, napięcie. Starajcie się również, żeby kąt był prosty, żeby kolano nie wychodziło poza palce, ok? Bo to jest błąd, tak? Przeciążacie w tym momencie stawy. Więc kolano to jest prostopadłe do stopy. Nie tak, nie tak, tylko tak. Oczywiście drobne różnice mogą być, ale chodzi o ogólną zasadę, że podczas wykroku to kolano mniej więcej jest na tym poziomie. Czyli kąt prosty, ok? Jeszcze raz pokazuję, jak to wygląda. Pozycja i jedziemy. Powoli opuszczamy do 3-4 licząc. I do góry hop i spięcie mocne. I druga noga. Opuszczamy powoli. I do góry hop, spięcie mocne. Ok? Zawsze na końcu pamiętajcie o tym, że pracują pośladki. Mocne spięcie pośladków na parę sekund. 2-3 sekundy wystarczy w zupełności, żeby się po prostu mocno zaangażować. Słuchajcie, teraz będzie kolejne ćwiczenie, do którego przyda się Wam coś do podparcia. Jeżeli macie wysoki blat w kuchni, może być to blat, jeżeli nie, to może być to futryna od drzwi, cokolwiek, o co możecie się oprzeć, ale dobrze by było, żeby to było mniej więcej na wysokości waszego, powiedzmy, pępka, pasa, nie było to za nisko, za wysoko, coś w miarę ok. Jeżeli nie macie, no to równie dobrze, tak jak mówię, możecie się oprzeć o coś innego. I teraz uwaga, ważna rzecz, szczególnie przy tym ćwiczeniu, żeby nie wypychać tej pupy do tyłu, żeby nie robić tej kaczej dupki, tak? Tylko trzymać te biodra tutaj mocno, bo jeżeli to będziecie robić, to będziecie bardzo obciążać krzyż, a tego nie chcemy, Więc mocno i pamiętajcie, pilnujcie tej pozycji, bo pracują wszystkie mięśnie, tak jak powiedziałem wcześniej. I uwaga, tutaj będziemy robić wymachy z powolnym opuszczaniem w dół. Czyli tak, jest wyciągnięcie nogi do tyłu i powoli sobie ją opuszczamy, ok? Hop, hop. I pamiętajcie, cały czas biodra tutaj w pozycji. Nie wyginam ich tak, ok? To jest błąd. Tylko biodra podciągnięte i hop. Tu pracuje wszystko w tym momencie, tak? Będziecie czuły to zresztą i powoli sobie opuszczamy. I druga noga tak samo. Hop. Jedziemy. Hop. I powoli opuszczamy. Czyli widzicie, nieważne jest jak szybko, ile razy, tylko chodzi o to, żeby było napięcie cały czas. W ten sposób budujecie mięśnie. Druga opcja tego ćwiczenia to jest bokiem i powoli sobie opuszczacie. W zależności oczywiście jak jesteście rozciągnięte, to nie musi być zbyt wysoko. Grunt, żeby starać się przytrzymywać tą nogę i opuszczać ją powoli, ok? Druga noga. Teraz będziemy robić ćwiczenie, w którym przyda się coś, na co możecie stanąć. Jeżeli nie macie, to po prostu nie róbcie tego ćwiczenia, ale chcę Wam pokazać, żebyście wiedziały, że można tak. Na siłowni możecie po prostu wstępywać na boksa, jeżeli macie dostęp do boksa. Jeżeli nie, to postarajcie się znaleźć coś w domu, na co możecie wstępować, tylko żeby to było stabilne, żebyście się nie wywróciły. Ja mam tutaj coś takiego, więc pokażę Wam to po prostu na tym, ok? Stajemy sobie przed boksem, czy czymkolwiek, na co będziecie wchodzić. Może to być krzesło, tylko stabilne. Znowu pozycja, hop, hop. I teraz tak, wychodzimy i możemy teraz tak, zejść drugą nogą albo tą samą. Dowolnie. Pytanie, czy robicie naprzemiennie, czy robicie tą samą nogę. Jeżeli naprzemiennie, to możecie schodzić, wchodzić jedną, schodzić drugą. Ok? Starajcie się nie wybijać tej nogi na dole, bo to nie o to chodzi, żeby się tu wybijać, tylko chodzi o to, żeby tą nogą wciągać na górę, tak? Hop. Hop. I tu oczywiście możecie pośladki spiąć u góry, tak? Dobrze, teraz ćwiczenie, które jest dosyć w sumie proste, ale może wyglądać prosto, jest efektywne ogólnie. Siadamy sobie na piętach, nadal mamy pozycję, tak? Czyli tutaj nie garbimy się, tylko ładnie wszystko jest wyprostowane i uwaga. Podciągamy się, spinamy mocno pośladki i te biodra też są podciągnięte. Nie robimy tutaj kaczej dupy, tylko tu są podciągnięte mocno. Tu wszystko jest napięte, tak? Przy wszystkich tych ćwiczeniach oprócz nóg robicie też brzuch, pamiętajcie o tym. I opuszczamy się powoli. Wypinamy się do góry I opuszczamy się powoli. I hop. I hop. To cały czas są pośladki napięte mocno. Hop. Ok, to jest proste ćwiczenie, to nie ma co kombinować. Druga wersja, która już będzie leżąca. Tutaj też podciągamy te biodra, żeby były do przodu, żeby nie było tej wielkiej dziury pod nami, bo wykrzywiamy kręgosłup, obciążamy go. Tylko staramy się tą dziurę załatać kręgosłupem, czyli wypiąć właśnie biodra do przodu, ok? I teraz ćwiczenie polega na tym, że wypychacie biodra maksymalnie do góry. Tu. Przytrzymujecie. Tutaj wszystko pracuje w tym momencie. I opuszczamy. Hop. Przytrzymujecie. Tu bardzo mocno nogi pracują. I opuszczamy, ok? Hop. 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 W szczególności tył nóg. Bardzo mocno czuć, nawet ja czuję. Hop. No dobra, no to mamy w takim razie, przedstawiłem Wam 6 ćwiczeń. To nie jest tak, że musicie je wszystkie ćwiczyć. I chciałbym Wam teraz przedstawić, jak byście to mogły sobie zaplanować. Chodzi o to, żeby zrobić przynajmniej 3-4 ćwiczenia, przynajmniej z tych, które Wam pokazałem, i zrobić sobie serię. I teraz tak, po 10 razy każdego ćwiczenia, po 3 serie, czyli robimy 10 razy na przykład przysiady, 10 razy wykrok na lewą i prawą nogę, 10 razy wymachy, na przykład, tak? To jest jedna seria i robicie 2-3 minuty przerwy. I wracacie jeszcze raz, robimy to samo. Starajcie się pamiętać, żeby robić to najlepiej możliwie jakościowo. Nie jak najszybciej, nie jak najwięcej, tylko jakościowo. Po 10 przysiadach powinniście czuć zmęczenie. Jeżeli są to dobrze zrobione przysiady, będą Was boleć nogi, tyłek, nawet brzuch, tak? Więc chodzi o to, żeby robić najlepiej jak potraficie. Skupcie się na tym, zobaczycie, że efekty przyjdą bardzo szybko. Nie ćwiczcie też codziennie, róbcie sobie przerwy. Pamiętajcie, że odpoczynek to jest również część treningu, czyli na przykład robimy jeden dzień trening mocny, na drugi dzień możecie mieć zakwasy, więc robimy dzień przerwy i znowu dzień treningu. Może być tak, jak już trochę będziecie bardziej wyćwiczony, że robicie 2 dni treningu i dzień przerwy, 2 dni treningu i dzień przerwy. Czyli reasumując, robimy na przykład, jeżeli ktoś da radę, po 10 razy każde ćwiczenie, jeżeli się czujecie mocne, to możecie zrobić 5 albo 6 ćwiczeń, tak jak pokazałem wszystkie, albo na przykład zrobić tylko 5, 4, 3. Mniej raczej bym nie zaczynał, bo to chodzi jednak o to, żeby trochę poćwiczyć, czyli minimum 3 ćwiczenia, optymalnie byłoby zrobić 5 lub 6 po 10 w serii powtórzeń i 3 serie, 4 serie, Ile macie, że tak powiem, mocy przerobowej. I systematycznie co jakiś czas starajcie się troszeczkę zwiększyć ilość, albo ilość serii, albo ilość powtórzeń. Jeżeli nie dacie rady na początek robić 10 powtórzeń w serii, to róbcie na przykład 8 albo 6 powtórzeń. Wszystko według zakresu Waszych możliwości. Nie musicie robić zbyt dużo. Czasem lepiej zrobić troszeczkę mniej niż za dużo, tak? Bo łatwo o kontuzję, łatwo się przesilić trochę, potem może być problem. Lepiej zawsze zostawić sobie trochę marginesu na to, że możecie zrobić więcej i nie przesadzać z treningami. To jest moja dobra rada. Mam nadzieję, że moja koncepcja się Wam spodobała i zapraszam do treningu w takim razie, żeby Wasze nóżki, pośladki były piękne jak nigdy wcześniej. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.